Gramy sobie teraz w Mike. A, co się zbagowało?
Odpowiadaj, rzecz! Którego dnia, którego miesiąca odbywa się Cinco de Mayo.
O nie, Bedrock! Dlatego, że wyszedłem jakby.
Spokojnie, już tłumaczę.
Bo chciałem nagr- nagrać.
Cinco znaczy pięć.
Myślałem.
Mayo to maj, czyli Cinco de Mayo oznacza piąty dzień maja.
E, widzowie. Musimy chyba usunąć świat. Mamy polarnego miśka.
A konkretnie o co świętujemy?
Też to jesteś zając?
A konkretnie to w dziewiętnastym wieku źli kolonizatorzy chcieli sobie podporządkować Meksyk.
Mamy też zająca.
Wszyscy pomyśleli, o rajusiu, to koniec, bo kolonizatorów była cała
Więc widzowie, musimy sobie zresetować świat. Niestety.
I koniec to koniec, co?
Spróbujemy.
Meksyk zwyciężył.
Spróbuję jeszcze dzisiaj raz.
Kiedy to się stało?
Spró- jeszcze raz nagramy odcinek.
Chciałeś powiedzieć? Cinco de Mayo!
No, muszę zresetować świat. Bo mam nagle...
I z tej okazji wyprawimy dzisiaj sobie prawdziwie królewską ucztę.
O kurde. O kurde. Więc sobie założyłem też mob spawner.
Co wy na to? Cinco de Mayo w smakowitej krasie!
Bo mi skrzynka taka się urodziła.
Chalupa, huevo poblano, chiles en nogada.
Dobra. Co jest?
Mmm, ostre!
Dlaczego?
Es delicioso!
Mm, ten obłędny smak aż mnie przyprawia o siódme poty.
Caliente! Drobi, nie krępuj się! A właśnie, że się będę krępował. Ostre papu to mój jedyny słaby punkt. To spróbuj pico de gallo, łagodne jak baranek.
O.
Pico de gallo, tak? Nie, co to jest? Głównie pomidory. Pomidory lubię. Pali, pali, pali! Miały być pomidory!
O.
Tak, pomidory cebuli. Cebulka! Pali jak nie wiem! Pali na
Dobra, musimy zresetować świat.
To może zaproponuję, żebyś przegryzł delikatnie
Jeszcze nagram odcinek. Więc zresetujemy świat, bo sobie nagle, bo zobaczyłem, że nagle mamy zainstalowany Minecraft. Więc dlatego może mógłbym wbijać. Jeszcze raz to zrobimy, więc...
Zwykły chips z odrobiną soli.
Więc to jest najgorsze, co mogło nas spotkać.
Chcecie, żebym wam tu